Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
To ekologiczny i wydajny materiał opałowy dostępny od ręki i w dobrej cenie. Przyglądamy się ekogroszkowi produkowanemu przez olsztyński MPEC. Co decyduje o wyborze konkretnego materiału opałowego? Główne kryteria to kaloryczność, ekologia i oczywiście dobra cena. To wszystko cechy ekogroszku, czyli węgla o średnicy od 5 do 25 mm o szczególnych właściwościach fizykochemicznych, które gwarantują wydajne ogrzewanie zbliżone do tego płynącego z sieci.
Bardzo mało popiołu, kaloryczność w granicach 25 tysięcy, 25, 26, chociaż producenci pieców zalecają niższą kaloryczność, ale jednak ta kaloryczność jeszcze jest podwyższona.
To dlatego klienci tak chętnie wybierają ekogroszek produkowany przez Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Olsztynie.
Nie ma tyle spalin, proszę pana, jest wykorzystane ciepło.
Nie trzeba w każdym dniu rozpalać.
Dobrej jakości towar. Sprawdził się i w tej chwili korzystam tylko z ekogroszku z MPEC-u.
Ekogroszek można spalać w piecach z podajnikiem retortowym, które gwarantują bezproblemowe i częściowo zautomatyzowane działanie. Pozyskiwanie odbywa się na sucho przez przesiewanie, a nie płukanie. Gotowy materiał magazynowany jest pod zadaszeniem, by zminimalizować skutki działania warunków atmosferycznych. MPEC oferuje dwa rodzaje tego materiału opałowego, różniące się parametrami standard i pionier.
Pionier ma małą zawartość popiołu. Praktycznie z jednego worka i z garstka popiołu już po spaleniu. Jest niekolizyjny, nie uszkadza żadnych mechanizmów w kotłach retortowych. Co nie znaczy, że ekogroszek standard jest gorszy. Jest jedynie niższy kalorycznie.
Ekogroszek sprzedawany jest w wygodnych 25-kilogramowych workach z możliwością transportu pod wskazany adres. Kupić można go na kilka sposobów.
Nasz ekogroszek klient może kupić osobiście tutaj w Kortowie, w biurze sprzedaży opału. Może zamówić telefonicznie z możliwością płatności u klienta, a także przez naszą stronę internetową, przez sklep pod adresem ekogroszek.mpec.olsztyn.pl.
Ile kosztuje ekogroszek? Oto dokładny cennik.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.